Jaworzyńska tonie w dziurach. Kierowcy decydujący się na jazdę jedną z głównych dróg Legnicy muszą uważać, aby nie zniszczyć auta. Na drodze ustawiono pachołki, aby ostrzec kierowców przed niebezpieczeństwem.
Wczoraj jechałem na przykład też Jaworzyńską, wracałem do domu, nie, no to po prostu asfalt na drodze jest, powrzucało z tych dziur, nie, i kwestia, no strasznie się jeździ.
Przypomina pan sobie, żeby jakaś droga była tak w tragicznym stanie w Legnicy w ostatnich kilkunastu latach?
No właśnie nie, bo na przykład tam na innych ulicach zerwali asfalt i się lepiej jeździ po kostce, nie? Nawet, a tutaj to jest horror dosłownie.
O prawdziwym horrorze mówi zdecydowana większość kierowców. Pan Daniel jednak do takich dróg jest odpowiednio przygotowany. Pytamy o jego sposób poruszania się po Jaworzyńskiej.
Zwykłym samochodem przy tym stanie dróg raczej się nie da, więc jeżeli rekreacyjnie, to moim ulubionym quadem, natomiast jeżeli nie rekreacyjnie z dzieckiem, no to autem terenowym, bo przy tych dziurach tutaj no nie da się inaczej.
Sprzedawca kładów liczy na zwiększenie obrotów i większą sprzedaż.
I za urzędnikom powinien pan dziękować, bo więcej ludzi będzie zainteresowanych quadami.
No tak, najlepiej moim zdaniem pozbądźmy się w ogóle asfaltów, zostawmy tylko drogi szutrowe. Nasza branża na pewno będzie kwitła, quady będą jeździć wszędzie. Najlepiej jeszcze nie odśnieżajmy dróg, bo sprzedajemy też pojazdy z pługami, więc generalnie my jesteśmy jak najbardziej za, żeby ten asfalt ściągnąć i zostawić tu sam szuter. Będziemy mieli piękny odcinek testowy dla quadów, będziemy łatwo mogli sprzedać pojazdy, no i Legnica będzie stolicą offroadową w Polsce.
Urzędnicy w taki sprzęt nie zamierzają jednak inwestować.
Nie mam kłada, nie jeżdżę na kładzie, ale widzę, że no, szyderstwem chce się pewne zjawiska, pewne fakty komentować, a to chyba jednak nie jest najlepsza metoda do dialogu czy do debaty.
W takim razie przechodzimy do faktów i sprawdzamy, jaki procent budżetu miast z naszego regionu jest przeznaczanych na inwestycje, czyli m.in. na remonty dróg. Jak widzimy, w Legnicy wydaje się na inwestycje bardzo mało, tylko 8,5% budżetu, podczas gdy Głogów aż 30%. Pięciotysięczny Karpacz na inwestycje przeznacza nawet 40%. W ubiegłym roku ten karkonoski kurort wybudował obwodnicę centrum miasta z tunelem. Koszt to blisko 20 milionów złotych.
Inwestycje dotyczą przede wszystkim infrastruktury i tak jak w zeszłym roku największą inwestycją była budowa tunelu pod stokiem Kolorowa i między innymi dzięki temu możemy zamknąć tutaj ruch na ulicy Konstytucji 3 Maja i wszyscy mogą teraz swobodnie tą ulicą spacerować, a turyści bezpiecznie i w miarę szybko mogą przemieszczać się pomiędzy Karpaczem Górnym a centrum miasta.
Rzecznik prezydenta Legnicy mówi nam, że porównania z innymi dolnośląskimi miastami są jednak nieuzasadnione.
Polityka miasta koncentruje się już w tej chwili, w sensie planistycznym i inwestycyjnym, na kolejnym okresie finansowania, budżetowania Poprzez Unię Europejską lata 2014-2020.
W tym roku jednak inwestycje są skromne i tego nie da się ukryć. Jedną z najważniejszych będzie budowa stadionowego oświetlenia i kontynuacja remontu Akademii Rycerskiej. Powracamy do Jaworzyńskiej. Pan Daniel z przymrużeniem oka poszukuje kolejnych plusów dziur na drodze.
Co ciekawe, ta 30, która tam była postawiona i kierowcy non-stop łamali przepisy, w tej chwili przy 30 wszyscy jadą 20. O dziwo nie trzeba fotoradaru stawiać nic. Droga sama weryfikuje.
Ale w tym roku kierowcy już odczują jakąś poprawę stanu tej drogi?
Już w tej chwili powinni zacząć odczuwać poprawę. No, po prostu trzeba usunąć zniszczenia, których dokonała zima, dokonała natura. One będą w możliwie najszybszym czasie usunięte.
W takim razie mamy wybór, albo kupujemy kłada, albo cierpliwie czekamy na remonty. W tym roku na Jaworzyńskiej mają rozpocząć się prace. Na pierwszy etap remontu zarezerwowano 1 700 000 złotych. Prace blisko 3-kilometrowego odcinka potrwają jeszcze kilka lat i pochłoną w sumie 60 milionów złotych.